Czym jest dla mnie ojczyzna? Ojczyzna jest dla mnie domem, jest miejscem, z którego wyjeżdżam i wracam do niego. Czuję się jak u siebie w mojej ojczyźnie.
Dla mnie patriotyzm to wywieszanie flag 11 listopada.
W szkole śpiewamy hymn państwowy.
Dla naszej szkoły i dla uczniów jest to bardzo ważne święto.
A dla ciebie czym jest patriotyzm?
Moim zdaniem patriotyzm jest miłością do ojczyzny, przywiązaniem do kraju i rzeczą dobrowolną. Patriotyzm, może każdy być patriotą, jednak to nie jest przymusowe. Patriotyzm jest rzeczą dowolną i ceniony jest na pewno w każdych czasach, nieważne co się dzieje, czy kraj jest niepodległy, czy kraj jest pod okupacją. Przez patriotyzm naszych rodaków 123 lata wytrzymaliśmy pod trzema różnymi państwami. Moim zdaniem patriotyzm to bardzo ważna kwestia.
Patriotyzm jest dla mnie wolnością i w ogóle miłością dla ojczyzny.
Według mnie patriotyzm to jest wolność w kraju i to, że możesz mieć własne opinie na temat różnych rzeczy.
Ojczyzna to jest coś, co kocham, wychowywałem się w niej i mogę powiedzieć, że jestem patriotą. Kocham ojczyznę moją, czyli Polskę i tyle.
Ojczyzna jest dla mnie czymś bardzo ważnym. Mam tutaj dom i bardzo dużo przyjaciół. A dla ciebie czym jest patriotyzm?
Ojczyzna jest dla mnie moim mieszkaniem. Mam tutaj rodzinę, przyjaciół i to w ogóle jest mój dom. A dla ciebie czym jest patriotyzm?
Dla mnie ojczyzna to jest moje miejsce zamieszkania, gdzie mam dużo przyjaciół, rodzinę, gdzie mieszkam i gdzie się czuję jak w domu. A dla ciebie czym jest patriotyzm?
Czym jest dla mnie ojczyzna? Ojczyzna dla mnie jest domem, miejscem, w którym czuję się bezpiecznie, gdzie mogę być sobą, gdzie mogę rozwijać swoje pasje i uczyć się w szkole.
Czym jest dla mnie ojczyzna? Ojczyzna dla mnie jest ważną rzeczą, która powinna być ważną rzeczą w każdym życiu każdego Polaka. W ojczyźnie powinniśmy się czuć bezpiecznie oraz powinniśmy być sobą.
Ojczyzna jest dla mnie domem, tam gdzie się urodziłam i gdzie się wychowałam.
Dla mnie Polska, moja ojczyzna, jest miejscem moim zamieszkania, w którym bardzo lubię mieszkać i uważam, że Polska jest bardzo dobra i dzielna, bo wygrała w wojnie o niepodległość, kiedy zniknęła z mapy świata i znów się pojawiła, i cieszę się z tego powodu.
Ojczyzną dla mnie jest narodem i tym, że się czuję bezpiecznie w kraju Rzeczpospolitej Polskiej.
Ojczyzna to jest kraj, w którym żyjemy i za który powinniśmy być dumni. Kraj, z którego słyniemy i coś, w czym żyjemy, jesteśmy za to bardzo dumni.
Patriotyzm to jest umiłowanie do naszego kraju, do naszej ojczyzny, tak jak Wiktoria powiedziała.
Ojczyzna to miejsce, gdzie urodziłem się, gdzie spędziłem praktycznie całe własne życie. No a przede wszystkim patriotyzm to umiłowanie tej ojczyzny i poświęcenie się dla niej w chwilach trudnych, co mi się oczywiście zdarzyło w czasach oczywiście komunizmu, a w dzisiejszych czasach to przede wszystkim praca na jej rzecz, uczciwa praca na rzecz tej ojczyzny i obchodzenie ważnych dla nas świąt narodowych.